I oto właśnie widzą Państwo. Powitajmy bardzo ciepło wychodzących arbitrów dzisiejszego meczu oraz drużyny Stali z Mielca i z Kraśnika, niebiesko-żółci gospodarze na Białogoście. Dzisiejsze zawody poprowadzą panowie jako sędzia główny pan Radosław Wąsik, asystent numer 1 Rafał Wójcik, asystent numer 2 pan Łukasz Maj. Wszyscy panowie Kolegium Sędziów w Lublinie. Obserwatorem zawodów jest pan powitanie z kraśnicką publicznością. Obserwatorem zawodów jest pan Dariusz Petruczenko, Okręgowe Kolegium Sędziów w Białej Podlaskiej. Witamy bardzo serdecznie w Kraśniku. Zaczyna się mecz 22. kolejki spotkań o Mistrzostwo trzeciej Ligi na Białogoście. Stal Mielec, żółto, niebiesko-żółci gospodarze rozpoczynają Mielczanie. Życzę Państwu sportowych emocji i tak jak gorąco na dworze, tak gorąco niech będzie na boisku. Oczywiście chodzi mi o sytuacje piłkarskie i sportowe. Dopingujmy swoich, jesteśmy w Kraśniku, jesteśmy na własnym obiekcie.
Bog.
No.
O cholera, bo on wiedział, że się zabrał.
No, faul. Kur.
Ale faul był, tak.
A gdzie był faul? Nie było.
Kurwa, nie już jest.
Dobrze.
Nie.
Dobrze strzelił.
O cholera.
No, faul.
110 minut.
Że tak powiem.
Co? Patrz, patrz!
Gdzie on był? W Tarnobrzegu czy co? Aj! Widzieli Państwo blisko zdobycia bramki słupek Carlosa.
Ale podał.
Ten. Piłka.
Jeszcze muszę. No co
Jak nie strzeli, to...
Naprasna. Tomek Ryczek. Honorowa bramka dla gospodarzy.